Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Mamy dzisiaj 12 lipca 2025 roku, sobotni poranek. Pogoda może na spacer słaba, bo pada deszcz, jest trochę chłodno, ale na grzybobranie jak najbardziej. Nie wiem, co dzisiaj uda mi się znaleźć, bo długo, długo nic w lasach nie było z powodu suszy. Teraz ostatnio tydzień pada, dzisiaj też pada, więc sprawdzimy, co tutaj się dzieje. Później powiem, gdzie jestem, jak nie zapomnę. A tymczasem nie przedłużamy, ruszamy. Zachęcam do subskrypcji, lajków i komentarzy. Chętnie odpowiem. Lecimy. Las jest dzisiaj cudowny. Dużo wilgoci czuć w powietrzu, ale chciałem w tym momencie dodać, że zobaczcie, niby ostatnio tyle deszczu padało. Tu mamy liście mokre, a tu są całkiem suche. Jest pełno takich miejsc, w których wcześniej borowiki rosły i na pewno jeszcze dużo brakuje, żeby ta ziemia do grzybni się dostała. Ale i tak jest wspaniale, że cokolwiek pada. Czekamy na przyszły tydzień, bo mówią, że mają być w województwie pomorskim kolejne opady, więc może będzie tylko lepiej. O, jaki cudny i nieobżarty gołąbek zielonawy. Pięknie tu sobie rośnie. Super. Teraz tylko, żeby tu rosły gdzieś borowiki usiatkowane. W tamtym roku już ich pełno miałem, ale w tym tylko kilka znalazłem, ale zaraz zobaczymy dalej, co w lesie rośnie. O, tutaj rósł piękny borowik. Zobaczcie. Widzicie po trzonie? A tu ślimory go obżarły. Już prawie mają całego objedzonego. Ale fajnie widzieć, że coś było. Ale to raczej był starszy owocnik. Trzeba się tu rozejrzeć. Od razu zauważyłem o białym trzonie, smrodliwym kapeluszu.
Muchomor smrodliwy. Piękny w swojej krasie. Jeszcze nie obżarty. Prezentuje się niesamowicie. Tu kolejne muchomory sobie rosną albo leżą. Zaraz pokażę Wam jeden z piękniejszych okazów. Ale tu musimy kawałek przejść. Nie wiem, czy z daleka na środku ekranu już go widać. Oto on. Atlasowy owocnik. Ostatnio były muchomory czerwieniejące, teraz muchomory smrodliwe. I już by był czas na borowiki, ale oprócz tamtego obżartego na razie żadnego innego nie zauważyłem. W lesie zrobiło się duszno, chyba cieplej jest na dworzu. Termometra nie mam, więc nie stwierdzę. Ale cóż, idę dalej. Zobaczyć, co w innych moich miejscach rośnie. Borowików jak na razie nie znalazłem, ale przyszedłem w miejsce, w którym ostatnio zostawiłem pieprzniki. Pieprzniki blade, bo to są, no nie, to kureczki. To sobie je zabiorę, te większe. Te mniejsze zostawię, bo dużo ich nie ma. Ale dzisiaj ze sobą wziąłem dwa koszyki. Jeden duży, drugi mały. Myśląc, że las obrodził. A tu słabiutko. Nawet ta góreczka, zobaczcie. Tutaj mogłoby się do niej trochę niby wilgoci dostać, ale to jest tylko lekko wilgotne. A tam, gdzie przykryte liściami, bez rewelacji. Te małe pieprzniki zostawię. Nie wiem, czy urosną większe. Już tak długo stoją. Ale wilgoci troszkę więcej z zewnątrz mają. Może im się uda osiągnąć większe rozmiary. A ja pójdę jeszcze kilka miejsc pieprznikowych. Może uda mi się zahaczyć chociaż o jakiegoś borowika.
Piękne boczniaki się nawet trafiły. Zobaczcie, jakie fajne. Piękny owocnik. Tylko nie pamiętam, jaki to rodzaj. Czy łyżkowaty, czy inny. Czy ostrygowaty. Niech sobie tutaj zostanie. Piękny pieprzniczek jeszcze. Elegancki. Obok drugi sobie rośnie. Żeby ich więcej rosło, to by było całkiem miło. Chociażby mi ten mały koszyczek zapełniło. Jeszcze tutaj gdzieś coś widziałem, ale malutko. Malutko, zobaczymy jak w innych miejscach. Od tego skubańca z daleka dojrzałem. Myślałem, że to liść żółty, ale podszedłem bliżej i ukazał mi się on. Nie wiecie, ile szczęścia on mi tutaj sprawił. Szczęścia i wiele radości. Teraz go zabieram. Aż chęci nabrałem na dalsze grzybobranie, chociaż już jestem około 3 godzin w lesie. A tu taki piękny, trochę obżarty, ale to nie szkodzi. Piękny borowik szlachetny. Cud, miód, malina. Tylko się radować. Pierwszy borowik szlachetny w tym sezonie. Na lipcowym grzybobraniu. Dobrze. Starczy tych radości. Idziemy szukać dalej. Tu jeszcze znalazłem kilka kureczek, ale od ostatniego razu praktycznie nic nie urosły. Z tych małych i tak się wiele nie nacieszę, więc sobie niech tu rosną, a więcej owocników jakoś nie widać. W drugim miejscu rosły pieprzniki blade, ale też blado to widzę. Ale przejdę jeszcze kawałek terenu. Może szczęśliwym trafem jeszcze wpadnie jakiś bliźniak do tego mojego pojedynczego borowika szlachetnego, żeby nie był sam.
Moi drodzy, pora na dzisiaj zakończyć te leśne sukcesy. Jeden borowik szlachetny w końcu znaleziony. Parę kurek wpadło, ale las jeszcze, chociaż cały tydzień pada, to jeszcze biednie wygląda. Mało owocników w lesie się pokazuje, ale ja się z tego tytułu za bardzo nie stresuję i w okolicznych lasach buszuję. Dzisiaj jestem w okolicach Marszewskiej Góry. Fajnie było, 3,5 godziny w lesie. Las wesoły, bo deszcz ciągle pada. Ja też, bo znalazłem tego borowika. A tymczasem Wam chcę życzyć miłego weekendu i wszystkiego dobrego. I do zobaczenia na następnym grzybobraniu. Cześć, pozdrawiam.